Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 15. W ciągu arytmetycznym an określonym dla n większego równego od 1, czwarty wyraz jest równy 3, a różnica tego ciągu jest równa 5. Suma wyrazów a1, a2, a3 i a4 jest równa. No dobrze, co my wiemy? Wiemy, że mamy ciąg arytmetyczny, wiemy, że jego czwarty wyraz, czyli a4 jest równy 3 i wiemy, że różnica w tym ciągu wynosi 5, czyli r jest równe 5. Na początku wyznaczymy sobie pierwszy wyraz tego ciągu, korzystając ze wzoru na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego, czyli an jest równe a1 plus n minus 1 razy r. No i teraz w naszym wzorze za an wstawimy sobie czwarty wyraz, czyli a4 jest równe a1 dodać 4 minus 1, ponieważ mamy czwarty wyraz, razy różnica, czyli razy 5. Na początek sobie tutaj wymnożymy piątkę przez trójkę. 4 minus 1 to 3 razy 5, czyli a4 jest równe a1 plus 15. Przerzucimy sobie 15 na lewą stronę tego równania, czyli od obydwu stron równania odejmę 15. Stąd pierwszy wyraz naszego ciągu to czwarty wyraz minus 15. No i wiedzieliśmy, że czwarty wyraz tego ciągu jest równy 3, czyli wstawiamy w naszym równaniu za a4 trójkę. Stąd a1 jest równe 3 minus 15, czyli minus 12. Teraz musimy sobie wyznaczyć drugi i trzeci wyraz tego ciągu i również korzystamy z tego samego wzoru, czyli wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego, z tą różnicą, że znamy już jego pierwszy wyraz, który jest równy minus 12, czyli a2, drugi wyraz naszego ciągu, jest równy pierwszy wyraz, czyli minus 12, plus 2 minus 1, ponieważ mamy drugi wyraz ciągu, razy różnica, czyli razy 5. 2 minus 1 to 1, razy 5 to 5, czyli drugi wyraz to minus 12 plus 5, czyli minus 7. Dokładnie w ten sam sposób wyznaczamy sobie trzeci wyraz, czyli a1 to minus 12, dodać n, czyli 3, minus 1 razy różnica, czyli 5, 3 minus 1 to 2, razy 5 daje nam 10, stąd trzeci wyraz to minus 12 plus 10, czyli minus 2. No i teraz mieliśmy wyznaczyć sumę pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego wyrazu. Zatem po kolei a1 jest minus 12, dodać a2 to minus 7, dodać a3 to minus 2 i dodać a4, czyli 3. Minus 12 minus 7 to minus 19, minus 2 to minus 21, plus 3 to minus 18. Zatem suma tych czterech pierwszych wyrazów naszego ciągu wynosi minus 18.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.